Start.
Wszystko mi się znudziło. Mam już dosyć tego domu, spacerów nad morzem, ciebie, piasku na dywanie, twoich programów popularno-naukowych, wiatru wdzierającego się w każdą szparę i ciszy, ciszy przerywanej tylko szumem morza. Nie mamy nawet psa.
Mamy syna.
Syn, jaki piękny.
Przystojny, podobny do mnie, no ale oczy ma po tobie.
Andrzej?
Maciej?
Tomasz?
Dawid!
Cichutko, cichutko, cichutko. Mamusia jest przy tobie.
Tatuś jest przy tobie.
Mama.
Pięknie, Tomaszku.
Tata?
Tata pięknie, Dawidku.
Tomaszku, a jak robi koń?
A jak robi piesek?
A kotek?
A kurka?
A chomik?
A delfin?
Mrówka?
Ryjówka?
Nie mogę kochać się z własnym synem?
Spoko. Nie jestem już twoim synem.
Jeden raz, ten jeden, jedyny raz.
Więcej nie jestem kurwą.
Sześć. W naszym łóżku.
Sześć razy w waszym łóżku.
Dopóki nie wróci.
Dopóki nie wróci.
Rozbieraj się.
Rozbieraj się.
Gotowy?
Start.